Przedstawiam Państwu nowego naszego kolegę, który razem z nami będzie płynął. Sądzę, że będzie się zajmował rozrywką, kulturą, sztuką. Sądzę, że współpraca razem z nim bardzo dobrze Państwu wypadnie.
<clears throat> Znamy się mało, więc może ja bym powiedział parę słów o sobie. Najpierw. <clears throat> Urodziłem się w, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, w lipcu, w połowie lipca, znaczy w pierwszej połowie lipca, to znaczy drugiego, dokładnie, drugiego lipca. <clears throat> Może to wszystko już o mnie. A może są jakieś pytania?
<clears throat> Na każdym zebraniu jest taka sytuacja, że ktoś musi zabrać głos jako pierwszy. Dziękuję.
Przepraszam, czy można? Ja mam pewną kwestię, ale nie wiem, czy można.
Można, można. Oczywiście, że można.
Chciałbym zamienić się na biurka, ponieważ zaistniała taka sytuacja.
No wie pan, że pan tu wyjeżdża z czymś takim?
A chciałbym zapytać, a właściwie to z kim pan chciał się zamienić na biurka?
Z nikim. Obok jest wolne biurko, o wiele wygodniejsze, szersze.
A skąd pan to wie?
Próbowałem.
W tej sprawie mogę panu właściwie odpowiedzieć, że, że właściwie można się zamienić. Znaczy nie można.
Czyli...
Chyba tak.
Czyli mam pracować na tym, które zostało mi przydzielone. Znaczy tak?
Obecnie pracuje pan na którym?
Na... To po lewej ręce mam. To biurko mam.
To,
E, Chciałem się przedstawić. Inżynier koordynator jestem. Proszę Państwa, e, ja nie jestem przeciwny zebraniom, wręcz przeciwnie. E, Nie mam nic naprzeciwko, ale...
Proszę państwa, Kotulowa jestem. E, nikt tu nikogo pod pistoletem nie zatrzymuje. Wręcz przeciwnie, ja siedzę tu z prawdziwą przyjemnością.
Mógłbym coś opowiedzieć o swojej pracy.
Panie, nie można pana w ogóle zrozumieć. No idź pan na środek. No idź.
Chciałbym opowiedzieć parę słów o swojej pracy. Troszeczkę. Praca kierownika jest jakimś czynnikiem, który pozwala mi poznać ludzi. Który po prostu pozwala mi wejść w głąb życia ludzi. Wejść do ich prywatnego życia. W zasadzie chciałbym powiedzieć, jak wygląda moja praca. Jest to jakaś w zasadzie dziwna rzecz. Jest to tak dziwna rzecz, jak ja sam. Jest to w zasadzie smutek, nostalgia. Smutek, nostalgia.
Smutek i nostalgia.
Kontynuuję w dalszym ciągu. Kontynuuję w, naszym, w dalszym ciągu.
Pan, pan będzie kontynuować w dalszym ciągu.
Znamy się już parę chwil.
Znamy się parę chwil.
A ja już potrafię z waszych twarzy odczytać cząstkę przyszłego,
Przyszłego.
przysz, przyszłego, przy, przyszłego życia.
Przyszłego. Pan potrafi odczytać cząstkę waszego przysz-, przyszłego życia.
Przyszłego. Gdybym był jasnowidzem,
Gdyby pan był jasnowidzem,
mógłbym wam powiedzieć
mógłby wam powiedzieć
na przyszłość,
na przyszłość,
ale nie jestem.
ale nie jest.
Mogę w tej chwili
Pan może w tej chwili
pokazać
pokazać,
palcem twarze, z których najbardziej można coś wyczytać.
z których można wyczytać najbardziej.
Już dziś mogę powiedzieć,
Pan już dziś może powiedzieć,
kto wygra puchar.
kto wygra puchar.
Proszę Państwa, słusznej idei pu... Nie, dobrze mówię. Nawiązując do słusznej idei pucharku, chciałbym wytknąć jedną jej wadę. Kładzie ona nacisk jedynie na rozwój monetarny i ilościowy, z pominięciem aspektów sportowych. W związku z powyższym proponowałbym następujące dyscypliny konkursowe: molestowanie, nagabywanie, podrywanie, uwodzenie klientów.
Co prawda każdy może krytykować. Każdy może krytykować. Ale mam wrażenie, że dopuszczanie do krytyki, panie, tak nie powinno być. Tak się nie podoba. Dlatego mając to na uwadze, z punktu widzenia i mając to na uwadze, że ewentualna krytyka może być, hmm, musimy zrobić tak, żeby tej krytyki nie było. Po prostu aplauz i zaakceptowanie.
Ja to, proszę pana, w ogóle nie lubię chodzić na narady. A szczególnie na narady sprzedażowe. Nudzi mnie to po prostu. No wie pan, tego nie można tego jakoś przeżyć. No a w naszej firmie to jest, proszę pana, tak. Nuda. Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, proszę pana. Dialogi, proszę pana, niedobre. Bardzo niedobre dialogi. Brak akcji. Nic się nie dzieje. Bo ja wolę inne obszary. Weźmy na przykład taki Olsztyn. Tam to dopiero się dzieje. Te ich twarze. Trudno mi w tej chwili opisać. One coś takiego w sobie wyrażają. A u nas? Pustka.
Absolutnie nic. O tak na przykład nasz dyrektor. Jak, za, jak zapala papierosa. Patrzy, proszę pana. W lewo. W prawo patrzy. Prosto. I nic. Dłużyzna, proszę pana. Siedzę sobie, proszę pana, na naradzie. Na naradzie sobie siedzę normalnie. Patrzę, patrzę na to. No i aż chce mi się wyjść. I wychodzę. No i kto za to płaci, proszę pana? Leszek płaci. Janusz płaci. Krzysiek płaci. My za to płacimy. Klient płaci. No właśnie, klient płaci.
To ma być totalna niespodzianka dla szefunia, żeby się jej w ogóle nie spodziewał. Chodzi o to, żeby boss mógł nic nie wiedzieć. Ja mam pomysł, panowie. Pozwólcie, pozwólcie. Mnie się wydaje, że powinniśmy to zrobić w zupełnej tajemnicy. Aha, jeszcze jedno. Regionalna jest we czwartek. Czyli my musimy tu na miejscu ustalić, czy będziemy, czy uczcimy regionalną to film kręcąc, czy to recytując, proszę pana. Czy po prostu tańcząc z pokazami artystycznymi. To jest w tej chwili najważniejsza sprawa. Czy tak, czy tak, czy tak.
Z tych naszych rozmów wyłania się idea występów, jakich jeszcze nie było, i stworzenia czegoś zupełnie nowego. Nowa wartość może powstać jako synteza różnorodnych i sprzecznych z sobą wartości. Jeżeli chcemy osiągnąć nową wartość, musimy doprowadzić do konfliktu między tym, co fizyczne, a tym, co duchowe. Jeżeli natura, więc fizyczność, jest czymś pierwotnym, czyli tezą, to kultura jest jej antytezą, a synteza tym, co pragniemy osiągnąć. Gdy ktoś z nas gimnastykuje się, Reprezentuje naturę, czyli tezę, więc teza. Jeśli ktoś z nas śpiewa, reprezentuje kulturę, więc antyteza. Chcąc stworzyć sztukę na naszą miarę, musimy zwiększyć udział wysiłku fizycznego, a dla antytezy coś duchowego. I to jest nowa strategia syntezy. To jest nowa koncepcja prezentacji regionalnej.
Pam, param, pam, param, param, pam, pam, param, pam, param, param, pam. Nikt nas nie pragnie, nikt nas nie kocha. Pam, param, pam.
To mnie wzrusza. Jestem ożywiona. To mnie jakoś tak pobudza. Pan?
A przepraszam? A, po... A o czym była ta piosenka?
Jak to o czym?
Jak to o czym?
O piosence.
Sorry. Nie słyszałem, byłem zamyślony. Pani zreferuje łaskawie, koleżanko.
Treść jest krótka. W zasadzie można ją streścić w trzech zdaniach. Jestem sama. Ja mam chłopaka. Jest mi niedobrze.
Tyle w tej piosence smutku, niespełnionych nadziei, że aż chwyta.
To jest tak. Znaczy nie wiem. Nie słyszałem tej piosenki, ale chciałbym powiedzieć kilka słów na jej temat. Wydaje mi się, że panie mylnie interpretują treść. No jeśli ktoś u nas w tej chwili na bieżąco tości, w której my żyjemy, gdzieś w rzeczywistości śpiewa, że jest mu niedobrze, że ma jakieś tęsknoty i te tęsknoty są bardzo konkretne.
Ej, a, a, ale...
Chwileczkę, no niech mi pani nie przerywa. Proszę chwileczkę, niech pani mi nie przerywa. Że nie ma konkretnego celu. Celów aż gęsto.
Te cele, że aż jeden za drugim następuje. Obok obszaru, gdzie ludzie wszyscy razem, gdzie ciągle czują się związani ze sobą. Nagle ktoś śpiewa, że jest samotny, nie ma się gdzie przystosować, że nie ma nikogo i nie wie w ogóle, co ze sobą zrobić. Pani przestanie mieszać w tej szklance. I że tęskni za czymś bliżej nieokreślonym. Skoro wiadomo, że mamy bardzo, bardzo konkretne cele i konkretne dążenia. I że ten ktoś w taki sposób śpiewa, to przecież, drogie panie, on tego nie śpiewa na serio. On to śpiewa żartobliwie, ironicznie, z lekką nutką sarkazmu. Ech. I dlatego twierdzę, że nie jest to piosenka smutna, pesymistyczna i tak jak pani mówi, że chwyta w jakiś sposób łzawy za serce. To jest piosenka optymistyczna, żartobliwa, wesoła, z akcentami humorystycznymi. W sumie, w sumie jak tak sobie pomyślę, to myślę, że potrzeba nam zdrowych, wesołych, optymistycznych piosenek. Takich właśnie czasami żartobliwie ironicznych. I w ten sposób bym ją zinterpretował.
O przesunięcie koleżanek. Po pierwsze, nie będą samotne, będą w kolektywie. Po drugie, nabiorą optymizmu życiowego. Jeszcze więcej optymizmu życiowego. Po trzecie, co również bardzo ważne, przestaną śpiewać.
Czy pan mnie słyszy?
Ja?
No pan.
Słyszę.
Tego on.
Nazwisko.
Proszę nie podpowiadać.
Muszyński.
Paciński.
Kwiatkowski.
Nie, bo ja już...
Kolejne pytanie. Znane zwierzę hodowlane, występujące nad Wisłą, kojarzone z ciężką pracą handlowca, podać jego odgłos.
Proszę powtórzyć pytanie.
Zwierzę domowe, hodowlane. Handlowiec nad Wisłą odgłos.
Piotr Pietrzyk, Gdynia.
Pan mnie źle zrozumiał. Nie chodzi mi o pańskie nazwisko, tylko mówię nad Wisłą i odgłos.
Ile mam czasu na odpowiedź?
Ale konkretnie, wie pan czy pan nie wie?
Oczywiście, że krowa.
Co na to jury?
Krowa też, ale nam chodzi o... o konia. Podać jego odgłos. Niestety nie. Odpowiedź niepełna. Nam chodzi o odgłos paszczowy.
Patataj, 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 patataj. Patataj.
Ja! Chodziło oczywiście o to.
Pytania są tendencyjne.
Sto lat, sto lat. Stop, to musi być z optymizmem. To jest optymistyczna piosenka, ale wy, na regionalną, to musi być taka optymistyczna pieśń.
Z życiem, Andrzej, z życiem.
Sto lat, sto lat, niech Stop, stop, stop. Stop, stop, stop. To ja powiedziałem, że to musi być wesoła, optymistyczna piosenka. Przecież pan był w tym zespole gimnastycznym, tak? Pan to rozumie, tak? Pan w kolektywie działał, pan to powinien znać, tak? Pan powinien z optymizmem, z, z chęcią, z wielką werwą. Dlatego prosimy, jedziemy jeszcze raz, tak? Sto Sto.
Lat,
Sto lat! To tak ma brzmieć, to ma być optymistyczne, tak?
My to musimy.
Sto lat! To tak ma brzmieć, tak?
Andrzej, to
Proszę, jedziemy teraz.
Sto lat, sto lat.
Ale nie, stop, stop. Niech pan się nie uśmiecha. Pan jak się uśmiecha, a brzmi to pesymistycznie, to jest taki przewrotny optymizm, rozumie pan? Pan mu śpiewa z uśmiechem, ale śpiewa pan pesymistycznie, a pan powinien śpiewać optymistycznie. Co znaczy, że nie musi być uśmiech i pesymizm, tylko musi być brak uśmiechu i optymizm, tak? Bo pan całe życie śpiewa z przewrotnym pesymizmem, tak? Pan się uśmiecha i pan ciągle śpiewa optymistycznie, chociaż śpiewa pan pesymistycznie. A powinien pan śpiewać optymistycznie bez uśmiechu. Tak powinien pan śpiewać, tak? Proszę, jedziemy.
Sto lat. Nie, nie, nie tak, Andrzej, nie tak. Ten pan się zdenerwował, to może ja. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz,
niech żyje, żyje nam. Niech żyje. Niedobrze, że ma jakieś tęsknoty i te tęsknoty są... Kurwa, one kurwa są...
Konkretne.
Konkretne, pieprzone, konkretne tęsknoty. Okej, okej. Śpiewa, że mu jest smutno, że ma jakieś tęsknoty. I to bardzo konkretne tęsknoty. Potrzebuję gdzieś ale teraz.
Czy my już nagrywamy, to przepraszam.
Okej.
Anka!
Shut up!
Zejdź na brzeg.
Shut up!
Przepraszam, czy można? Ja mam pewną kwestię, ale nie wiem, czy można.
Można, można, oczywiście można.
Chciałbym zamienić się na łóżka, ponieważ zaistniała taka sytuacja.
Na biurko.
Przewrotnym pesymizmem, tak? Pan się uśmiecha i pan ciągle śpiewa optymistycznie, chociaż śpiewa bez uśmiechu. Tak powinien pan śpiewać, tak? Pro...
Ale dobrze, dobrze było, dobrze było.
Znane zwierzę hodowlane, występujące nad Wisłą, kojarzone z ciężką pracą handlowca, podać jego odgłos. Proszę to...
Pytania są tendencyjne. Nie, to nie tak.
Jeszcze raz, no jedź jeszcze raz, spokojnie.
Pytania są tendencyjne.
Krowa też. Ale nam chodzi o kona, konia, podać odgłos konia. Ja! Chodziło nam oczywiście o to.
Jeszcze raz, tylko na mnie się patrz, tak?
Nie, Tomek, kurde, ja nie dam rady.
Musisz, no Jarek, no to jest...
No dawaj.
No teraz dobrze, bardzo dobrze. Otwórz paszczę mocno.
Lodzia, Lodzia, weź, bo ja już... Ty nie otwierasz paszczy, ja... Cicho.
Będzie co?
Bo to odgłos paszczą mam, a trzeba się wczuć.
Okej, okej, no. Ready wszyscy?
Ja! Nie boli już.